Dzisiejszą historię poleciła Femme Fatale. Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że odcinek Cię zaciekawi. Wy również możecie podsyłać mi swoje propozycje. Ale przejdźmy do odcinka. Anna i Jan Kornasowie mieszkali w domu jednorodzinnym przy ulicy Matejki w Gogolinie. Gogolin to małe miasto w województwie opolskim w powiecie krapkowickim w gminie Gogolin. Jest położone około 25 km od granicy z Czechami. Jan pracował jako nauczyciel wychowania fizycznego w szkole podstawowej nr 1 w Gogolinie. Pochodził z miejscowości Rozwadza. To niewielka wioska położona około 10 km od Gogolina. Od najmłodszych lat pasjonował się sportem. Był jednocześnie osobą dość skrytą, raczej małomówną. W dorosłym już życiu trening również był dla niego ważnym elementem. Trenował biegi długodystansowe. Był w tym bardzo systematyczny. Jakiś czas temu związał się z 10 lat starszą od niego Anną. Jan urodził się w 1952 roku, a Anna w 1942. W 1996 roku, kiedy miały miejsce wydarzenia, o których będę opowiadał, mieli odpowiednio 44 i 54 lata. Ślub wzięli w 1988 roku. Kobieta była już na emeryturze, a w przeszłości pracowała jako nauczycielka. Z racji długiego urlopu, jakim dysponują nauczyciele, mieli czas, by latem sobie dorobić. Od lat jeździli do Niemiec na prace polowe, gdzie dorabiali sporo więcej niż mogli zarobić u nas w szkole. W 2 miesiące tam zarobili tyle, na ile w Polsce musieli pracować cały rok. Z tego względu uważano ich za osoby dość majętne. Anna zajmowała się domem. Miała bardzo dobre stosunki z sąsiadami. Była przez nich postrzegana jako osoba uczynna i miła. Ogólnie małżeństwo miało bardzo dobrą opinię. Żona nierzadko towarzyszyła mężowi w treningach. Nigdy nie dochodziło między nimi do kłótni, które rzuciłyby się w oczy sąsiadom. Na Jana sąsiedzi mówili Jasiu. Był sympatyczny i nie nadużywał alkoholu. Wiele uwagi przykładał zdrowemu stylowi życia. Właściwie nie pił, tym bardziej nie palił papierosów. Był wtorek, 8 października 1996 roku. Zdzisława, siostra Anny, od kilku dni nie miała kontaktu z siostrą. Było to dziwne. Wiedziała, że Anna z mężem powinni być w domu, ponieważ mieli remont i nie planowali nigdzie wyjeżdżać. Zdzisława ostatni raz była tam 1 października i od tego czasu nie miała kontaktu z siostrą.
Postanowiła razem ze swoim mężem Janem pojechać do Gogolina, by sprawdzić osobiście, dlaczego od kilku dni nie ma z nimi kontaktu. Nie odpowiadali na dzwonek do drzwi. Jan poszedł sprawdzić, czy nie ma ich na podwórku. Zauważył, że uchylona była brama garażowa. Wszedł tam. Garaż był integralną częścią domu i przez niego można było wejść do środka. Zdzisława weszła jako pierwsza. Gdy była w przedpokoju, zauważyła leżące w kuchni ciało. Zareagowała krzykiem. To Anna. Była ubrana jedynie w majtki i koszulkę. Twarz kobiety zasłaniały jej włosy. Zdzisława zaczęła krzyczeć, że trzeba jej pomóc i zadzwonić na pogotowie. Nie widziała jednak nigdzie telefonu. Z racji, że Jan był policjantem, zachował większy spokój. Anna nie żyła i nie można było już jej pomóc. Wiedział, że nie można było niczego ruszać, by nie zamazać śladów na miejscu zbrodni. Każdy niewłaściwy krok mógł spowodować, że to oni staliby się głównymi podejrzanymi w tej sprawie. Mąż szukał Jana, obawiając się, że on również padł ofiarą. Nigdzie go nie widzieli. Pomyśleli, że być może do zbrodni doszło w momencie, gdy nie było go w domu. W tym samym czasie Zdzisława udała się do sąsiadów, by skorzystać z ich telefonów i zawiadomić policję. Choć ona nie zauważyła telefonu w domu siostry, później okazało się, że stał na miejscu. Po prostu kobieta w stresie go nie zauważyła. Wkrótce po zawiadomieniu funkcjonariusze pojawili się na miejscu. Już na podstawie powierzchownych oględzin można było ustalić, że doszło tam do zabójstwa. Ofiara miała na głowie ślady świadczące o tym, że zadano jej serię ciosów w głowę, ale nie tylko w nią. W samym domu było dużo krwi, najwięcej w łazience, głównie na podłodze i na grzejniku. Pod nim natomiast leżał kolczyk należący do Anny. O wannę oparta była drewniana pałka splamiona krwią. Bez wątpienia było to narzędzie zbrodni. Jak potem ustalono, był to ubijak wykorzystywany do ugniatania kapusty. Krew była też w zlewie. Prawdopodobnie napastnik sam się ubrudził i zmywał z siebie ślady krwi, której część pozostała w zlewie. W sypialni był natomiast rozbity wazon. Wszystko wyglądało na to, że w tamtym miejscu rozpoczęła się kłótnia, która finał znalazła w łazience. Być może w momencie, gdy mężczyzna stał się agresywny, chciała się schować w łazience, ponieważ było to jedyne pomieszczenie zamykane na klucz od wewnątrz. Niestety nie udało się jej tych drzwi zamknąć. Śledczy przeprowadzili oględziny miejsca zbrodni. Nie zabezpieczono tam żadnych śladów świadczących o tym, że był tam ktoś więcej niż Anna i Jan.
Nie było tam zbyt wiele gotówki, chociaż zdaniem sąsiadów było wielce prawdopodobne, że trzymali w domu pieniądze. W końcu latem dorabiali pracując za granicą, skąd otrzymywali wypłatę w gotówce. Mało prawdopodobne, by pozbyli się wszystkich zarobionych w ten sposób pieniędzy. Jednocześnie jednak w domu była nadal biżuteria należąca do Anny, która dla złodzieja mogła być łatwym łupem. Drzwi wejściowe do domu były zamknięte od wewnątrz. Nie było żadnych śladów włamania. Nic nie wskazywało na to, że do domu ktoś wszedł wbrew woli domowników. W samym domu panował bałagan. Mógł być spowodowany próbą szukania czegoś przez sprawcę. Bardziej jednak prawdopodobne, że bałagan spowodowany był pracami remontowymi, które nadal trwały w domu. Mieszkańcy Gogolina byli w szoku. Nie mogli uwierzyć, że w tym spokojnym miasteczku doszło do takiej zbrodni. Zdaniem profilera zabójstwo nie było zaplanowane. Zabójca nie próbował zacierać śladów, najprawdopodobniej działał pod wpływem impulsu. Podczas zadawania obrażeń skorzystał z przedmiotów, jakie znalazł pod ręką. Sekcja zwłok wykazała, że przyczyną śmierci Anny były rozległe obrażenia czaszki zadane narzędziem znalezionym w domu. Złamanie kości spowodowało uszkodzenie mózgu, co skutkowało zgonem. Oprócz tych obrażeń było wiele innych na całym ciele. To podkreśla emocjonalny charakter tej zbrodni. Najprawdopodobniej doszło do jakiegoś konfliktu, który spowodował eskalację emocji. Sprawca wyładował je na ofierze. Na zewnątrz również zabezpieczono ślady krwi, ale w pewnym momencie urywały się. Te ślady prawdopodobnie pozostawił zabójca uciekający z miejsca zbrodni. Być może w miejscu, gdzie się urywały ślady, napastnik wsiadł do samochodu i oddalił się stamtąd. Śmierć nastąpiła około 70 godzin przed odnalezieniem ciała. Było to najprawdopodobniej 4 lub 5 października. Później na nagrobku kobiety wpisano datę zgonu jako 5 października 1996 roku. W programie telewizyjne Biuro Śledcze przedstawiono zdjęcia z miejsca zbrodni. Są jednak zbyt drastyczne, bym publikował je na kanale. Okoliczności zbrodni i ślady zabezpieczone w domu wskazywały na to, że za tą zbrodnią prawdopodobnie stał Jan. Jednym ze śladów zabezpieczonych w domu był odcisk palca zbroczony krwią ofiary. Był to odcisk należący do Jana. Choć to nie dowodziło, że to na 100% był zabójca, to udowadniało, że był w domu już po tym, gdy jego żona została zamordowana. Fakt, że on sam zapadł się pod ziemię, potwierdzał tę tezę. Być może wiedząc, że nie uda mu się skutecznie ukryć ciała, postanowił uciec.
Wydano za nim list gończy. Dysponowano jedynie zdjęciem z 1983 roku, czyli kiedy mężczyzna był młodszy o 13 lat. Podano jego rysopis. To niewysoki, mierzący około 170 cm mężczyzna. Miał krępą budowę ciała, jasne oczy. Włosy koloru ciemny blond w odcieniu rudawym. Wyraźnie zaznaczona łysina czołowa. Na prawej ręce nosił sygnet. Przepytywano sąsiadów. Żaden nie słyszał niczego podejrzanego. Nie wiedzieli też, czy dochodziło do kłótni między Janem i Anną. Postrzegali ich jako wyjątkowo zgodne małżeństwo. Dobre zdanie o Janie miała córka Anny z poprzedniego związku. Jej zdaniem matka nigdy się na niego nie skarżyła. Nikt nie widział, by miała na sobie ślady przemocy domowej. Sam Jan nigdy nie powiedział złego słowa na swoją żonę. Całe ich otoczenie było wręcz przekonane, że tworzyli udany związek. Udało się ustalić, że ostatnią osobą, która widziała Annę żywą, był malarz, który był zaangażowany w remont w domu Kornasów. On widział kobietę 3 października około godziny 19. Inny przyjęty przez policję wariant zakładał, że Jan zabił najpierw Annę, a potem popełnił samobójstwo. Gdyby tak było, wówczas kwestią czasu było to, kiedy śledczy odnajdą jego ciało. Uznano, że najbardziej prawdopodobnym miejscem samobójstwa byłyby okoliczne lasy. Dokładnie przeczesano je metr po metrze, ale nie natrafiono na ciało Jana. Być może wyjechał kilkaset kilometrów dalej i tam popełnił samobójstwo. W takim przypadku istnieje też możliwość, że jego ciało zostało odnalezione, ale nie ustalono, kim był i został pochowany jako osoba, której tożsamości nie ustalono. Jeśli jednak mężczyzna zdecydował się uciec, najprawdopodobniej schowałby się poza granicami naszego kraju. Anna i Jan jeździli na pracę do Niemiec, zatem jeśli faktycznie zdecydował się uciec, to najprawdopodobniej wybrałby tamten kierunek. Tym samym trafił na listę osób poszukiwanych na mocy europejskiego nakazu aresztowania. Ale w domu został jego paszport. Czy mimo tego byłby w stanie wyjechać za granicę? Musiałby to zrobić nielegalnie. Nie zabrał ze sobą także dowodu osobistego. Brakowało jednak motywów, jakimi miałby się kierować mężczyzna. Nikt z otoczenia rodziny nie wiedział, by małżonkowie byli w jakimś konflikcie. Być może doszło do zabójstwa w wyniku furii, ale to tylko hipoteza, którą najłatwiej skonfrontować było z podejrzanym mężczyzną. A ten zapadł się pod ziemię. Wśród zabezpieczonych w domu dowodów był też notatnik należący do Jana. W nim znajdował się wycinek artykułu z gazety. Przytoczę wam teraz jego treść, bo jest dość ciekawa odnośnie tej sprawy.
Mężni jesteśmy na pewno. Staramy się być sprawiedliwi, chyba nie bardzo wstrzemięźliwi, ale czy roztropni? Uważam, że z czterech cnót głównych – roztropności, sprawiedliwości, wstrzemięźliwości i męstwa – ta pierwsza nie należy do naszych dodatnich cech moralnych. Bijąc się w piersi musimy wyznać, iż wyjątkowo często działamy pod wpływem impulsu, pochopnie, bez zastanowienia, nie rozważając sytuacji i, co się z tym wiąże, nie wyciągając prawidłowych wniosków. Pocieszamy się zwykle, myśląc, że jakoś to będzie. W sytuacjach tak zwanych podbramkowych zadziwiamy błyskawicznym podejmowaniem trafnych decyzji, ale w dniu zwyczajnym, powszednim, bywamy lekkomyślni, wprowadzając co rozważniejszych w osłupienie. Jeszcze inna hipoteza zakładała, że Anna i Jan mogli paść ofiarami zabójstwa, ale z jakiegoś powodu oprawcy nie zostawili ciała mężczyzny w domu. Jak mówiłem wcześniej, byli oni uznawani za osoby zamożne, trzymające w domu pieniądze. Być może informacja na ten temat trafiła do osób, które się tym niezdrowo zainteresowały. A gangsterzy nie mieliby skrupułów, by zabić dwoje ludzi dla pieniędzy. Może faktycznie tak było. Gangsterzy mogli pozbyć się ciała Jana, by upozorować jego ucieczkę i tym samym skierować trop w jego stronę. Według jednej z przedstawionych wersji, feralnego dnia do domu państwa Kornasów mogli wejść przestępcy, żądając pieniędzy. Musieliby zostać wpuszczeni przez gospodarzy, ponieważ nie było śladów włamania. Kobietę zabili, a mężczyznę uprowadzili, ponieważ to, co znaleźli w domu, uznali tylko za część majątku skrywanego przez Jana. Mogli go porwać, by wymusić na nim wyznanie miejsca ukrycia pieniędzy. Gdy był już im zbędny, mogli się go pozbyć w taki sposób, że nie dało się już go odnaleźć. W tym przypadku typowano, że mogła w tej sprawie maczać palce mafia zza naszej wschodniej granicy. W tamtym czasie mieliśmy w Polsce do czynienia z ekspansją na zachód tamtejszych grup przestępczych. Pod koniec lat 90. policja otrzymała obiecujący trop z Niemiec. Wtedy to do Polski dotarł sygnał, że Jan Kornas był widziany w okolicach Hamburga. Jeden z mężczyzn tam mieszkających rozpoznał go, gdy robił zakupy w jednym z supermarketów. Kiedy zdał sobie sprawę, że został rozpoznany, miał porzucić zakupy i uciekł. Polscy śledczy we współpracy z niemiecką stroną prowadzili intensywne poszukiwania mające na celu znalezienie człowieka, który został zauważony. Nagłośniono sprawę również w tamtejszych mediach. Wyznaczono również nagrodę w wysokości 2000 niemieckich marek za pomoc w ustaleniu miejsca pobytu poszukiwanego mężczyzny. Niestety, Pomimo usilnych starań nie udało się do niego dotrzeć i nie wiadomo, czy w ogóle mógł być to Jan, czy po prostu był to ktoś do niego podobny. Część z sąsiadów Kornasów nie wierzyła, by Jan dopuścił się tej zbrodni. Po latach rozmawiali z nimi reporterzy programu Czarno na Białym. Jeden z sąsiadów był przekonany, że Jan był jedną z dwóch ofiar nieznanych sprawców. Lata upływały, a policja nadal nie wpadła na trop prawdopodobnego zabójcy Anny Kornas. Do sprawy wracano jeszcze po latach. Stworzono progresję wiekową. Przedstawiono, jak mógłby wyglądać Jan, jeśli nadal by żył. Oficer z Wydziału Poszukiwań i Identyfikacji Osób z Komendy Wojewódzkiej w Opolu przyznał, że kilka razy w roku zdarzają się sygnały o tym, że ktoś widział Jana Kornasa, ale za każdym razem są to ślepe tropy. Zazwyczaj był to ktoś w jakimś stopniu podobny do zdjęcia progresji wiekowej, ale nigdy nie był to poszukiwany mężczyzna. Jeden z funkcjonariuszy brał pod uwagę, że Jan po zabójstwie dostał się do Legii Cudzoziemskiej. Osoby wstępujące w jej szeregi zmieniają tożsamość i mogą pozostać anonimowe do końca życia. Wiele osób uciekało przed organami ścigania właśnie w taki sposób. W tym roku mija 29 lat od momentu, gdy Jan Kornas jest poszukiwany listem gończym. Tym samym jest on najdłużej poszukiwanym w ten sposób Polakiem. Jeśli nadal żyje, ma 73 lata. I to już wszystko, co przygotowałem dla Was na temat tej sprawy. Czy Waszym zdaniem Jan jest zabójcą? A może jest jedną z ofiar? Chętnie poznam Waszą opinię na ten temat. Dziękuję za dzisiaj. Jak zawsze zachęcam Was do przesyłania mi Waszych propozycji. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.